Komórka. Najmniejsza żywa jednostka organizmu, jaką możemy zdefiniować. Podstawa podstaw. Jest tym, co możemy nazwać życiem. Abyśmy jednak stwierdzili, że jest żywa, musiałaby spełnić kilka warunków procesów życiowych. Życie zachodzi, gdy dostrzegamy metabolizm, reakcję na bodźce, wzrost i rozmnażanie. A to wszystko ku uciesze wyłącznie jednego celu – utrzymania homeostazy, która gwarantuje przetrwanie. Ona natomiast służy tworzeniu coraz lepszych i lepszych organizmów, takich, które będą w stanie przetrwać w możliwie różnorodnych warunkach bądź przystosować się do nich. Celem najwyższym tej gry w życie jest więc przetrwanie. Pójdźmy więc dalej. Skoro przetrwanie z biologicznego punktu widzenia jest dla nas kluczowe, naszym priorytetem powinno być zapewnienie sobie bezpieczeństwa zawczasu. Tak jak inne zwierzęta wykształcają mechanizmy wspomagające je w obronie przed czynnikami zakłócającymi homeostazę procesów życiowych, tak i my, ludzie, powinniśmy wypracować mechanizmy, które obronią nas w sytuacji krytycznej. Zgodnie z amerykańską metodą Six Ways to Die, stosowaną przy projektowaniu infrastruktury krytycznej, możemy wyróżnić 6 elementów, które mogą zagrozić naszemu życiu. Możemy do nich zaliczyć przegrzanie, wychłodzenie, głód, pragnienie, choroby i urazy. Bazując na tym podziale, przeanalizujmy każdą z tych niemiłych okoliczności.
Przegrzanie. Następuje w momencie, gdy temperatura naszego ciała znacznie przewyższa temperaturę nastawczą, którą ośrodek termoregulacji znajdujący się w naszym mózgu uznaje za optymalną w tym momencie. Nie jest to sytuacja, w której organizm sam dąży do zwiększenia swojej temperatury, mowa tu o gorączce, ale kiedy to zjawiska zewnętrzne doprowadzają do jej podniesienia. Jeśli chcemy się przed nim chronić, powinniśmy zadbać o odpowiednie nawodnienie organizmu i unikanie przebywania na pełnym słońcu. Kluczowe jest również rozsądne dostosowanie ubioru do pogody. W słoneczne dni najlepiej ochronią nas jasne, przewiewne materiały naturalnego pochodzenia, w tym nakrycie głowy. W dodatku warto zadbać o izolację naszego schronienia od słońca i odpowiedni poziom zacienienia. Skutecznym sposobem na ochłodzenie organizmu, wbrew obiegowej opinii, są ostre i gorące napoje, które od dawien dawna są stosowane w tym celu w wielu kulturach Dalekiego Wschodu. Wychłodzenie jest zjawiskiem odwrotnym do hipertermii. W tym przypadku to obniżenie się temperatury ciała poniżej normalnego zakresu jej zmian może doprowadzić do zaniku reakcji, utraty świadomości, a nawet śmierci.
Zapobieganie temu zjawisku polega głównie na unikaniu warunków środowiskowych mogących je wywołać, dostosowaniu ubrania do temperatury i niespożywaniu alkoholu w trudnych warunkach. Osobę wychłodzoną należy ogrzewać stopniowo, w razie potrzeby pozbywając się mokrych ubrań, podać ciepłe płyny i jak najszybciej wezwać specjalistyczną pomoc. Głód to stan, w którym organizm nie dysponuje wystarczającą ilością pokarmu lub jego poszczególnych makro- i mikroelementów. Przeciętny człowiek może przeżyć bez jedzenia około 30 dni, jednak konsekwencje braku odpowiedniego odżywiania mogą wystąpić już znacznie wcześniej. Tutaj najważniejszym środkiem zapobiegawczym będzie dysponowanie zapasem jedzenia na niepewne czasy, także noszonym ze sobą na co dzień, w mniejszych ilościach. Warto dowiedzieć się, jak samemu uprawiać rośliny oraz zdobywać pożywienie, będąc w terenie. Pragnienie. To uczucie wynikające z niedoboru wody w organizmie, które może prowadzić do dehydratacji. Szacuje się, że bez wody możemy przeżyć jedynie 3 dni, stąd kluczowe jest monitorowanie tego, ile płynów dostarczamy do organizmu. Powinniśmy zwrócić szczególną uwagę na osoby starsze, które często mają zaburzone odczuwanie pragnienia. W przypadku odwodnienia warto także zadbać o uzupełnienie elektrolitów. Choroby. Lepiej zapobiegać niż leczyć, szczególnie w obliczu nagromadzenia się innych problemów. W sytuacjach kryzysowych dostęp do opieki medycznej może być ograniczony, co sprawia, że profilaktyka staje się jeszcze bardziej istotna. Podstawą jest dbałość o higienę, regularne mycie rąk, unikanie kontaktu z osobami chorymi oraz odpowiednie przechowywanie i przygotowywanie żywności, aby uniknąć zatrucia pokarmowego. Ważne są również regularne badania i szczepienia. Urazy. Tu kluczowe jest posiadanie wiedzy na temat pierwszej pomocy oraz odpowiednio zaopatrzonej apteczki. Warto mieć ze sobą przynajmniej rękawiczki jednorazowe, stazę taktyczną i opatrunki. Należy być świadomym obowiązku prawnego udzielania pierwszej pomocy.
Oczywiste jest jednak, że poza przeżyciem chcielibyśmy w sytuacji kryzysowej podwyższyć komfort naszego funkcjonowania. To także przyczyni się do zwiększenia prawdopodobieństwa utrzymania zdrowia fizycznego, jak i psychicznego w dobrej kondycji. Nasze przygotowanie moglibyśmy podzielić na 4 filary. Pierwszym z nich będzie zgromadzenie potrzebnych zasobów. Rozumiemy przez nie odpowiednio zmagazynowany zapas żywności o wydłużonym terminie przydatności, zapas wody pitnej, a także środków do jej uzdatniania, regularnie inwentaryzowany zestaw pomocy medycznej i potrzebnych leków, zdywersyfikowaną poduszkę finansową, która pozwoli nam na przeżycie w trudnych czasach. Warto także rozważyć alternatywne źródła dochodu, odporne na zmiany koniunkturalne.
Z pewnością przydadzą nam się również narzędzia, od tych do codziennego użytku, aż po typowo survivalowe, takie, które pozwolą nam na rozniecenie ognia, soczewka Fresnela, krzesiwo, zapałki, utrzymanie łączności, np. radio na korbkę i źródło energii czy budowę schronienia. Przyda nam się również zestaw EDC, a więc ekwipunek dźwigany codziennie. Kolejnym filarem są relacje, które mogą okazać się przydatne w czasie kryzysu. Przykładowo, sąsiad posiadający kwalifikacje medyczne z pewnością pomoże nam w przypadku odniesienia urazu. My natomiast możemy mu pomóc umiejętnością budowy schronienia. Z tego też powodu ważny jest także rozwój nas samych, abyśmy, tak jak na rynku pracy, mogli okazać się konkurencyjni i przydatni. Trzecim pierwiastkiem przetrwania, który warto wyróżnić, jest zdrowie. Wszakże nawet przy dobrym przygotowaniu to właśnie ono może pokrzyżować wszelkie plany i znacząco zmniejszyć szanse na przeżycie. Na szczęście eliminacja tego problemu jest dość prosta. Wystarczą regularne badania i prowadzenie aktywnego trybu życia, nie zapominając o zbilansowanym żywieniu i suplementacji niedoborów. Ostatnim elementem, który znacząco wpłynie na nasze przygotowanie, jest rozwój umiejętności i wiedzy potrzebnej w czasie kryzysu. Do takich kompetencji można zaliczyć wszelkie praktyki służące zaspokojeniu podstawowych potrzeb, w tym zdobycie wody, jedzenia, rozniesienia ognia czy budowa schronienia, udzielenia pierwszej pomocy sobie oraz innym, nawigacja w terenie, bezpieczne i odpowiedzialne posługiwanie się bronią palną. O szczególnym znaczeniu tej umiejętności mogliśmy przekonać się dzięki dofinansowaniu w ramach programu Inicjatywy Młodzieżowe Stowarzyszenia Harcerskiego, które pozwoliło nam na wzięcie udziału w profesjonalnym szkoleniu z zakresu strzelectwa sportowego, które zostało dla nas przygotowane przez specjalistów ze strzelnicy ZKS Warszawa. Poznaliśmy kompletne instrukcje postępowania na wypadek odniesienia ran z broni palnej oraz zachowania w kontakcie z bronią. Wiemy teraz, jak w sposób bezpieczny i odpowiedzialny obchodzić się z różnymi typami ostrej amunicji. Z perspektywy przetrwania te umiejętności mogą pomóc nam zdobyć pożywienie, zadbać o bezpieczeństwo naszej rodziny, a także odstraszyć potencjalnego napastnika.
Prześledźmy teraz dane w poszukiwaniu odpowiedzi na pytanie, czy jesteśmy przygotowani. W Polsce jest około 30 tysięcy prepersów w pełni przygotowanych na kryzys. Z badań wynika, że tylko 39% Polaków wie, czym jest plecak przeżycia, a zaledwie 3% go skompletowało. 30% społeczeństwa ma jakiekolwiek zapasy żywności. 10% agregat prądotwórczy lub inne alternatywne źródło zasilania. Ponad połowa Polaków ma w domu stale co najmniej 1000 zł w gotówce, zapałki, baterie, świece na wypadek zaniku zasilania i apteczkę. 40% Polaków w ogóle nie oszczędza. Zaledwie 28% Polaków ma poduszkę finansową pozwalającą na przeżycie przez 3 miesiące, co jest minimalnym okresem rekomendowanym przez ekspertów.
Tylko 40% Polaków konsekwentnie oszczędza. 41% z nich odkłada pieniądze na czarną godzinę. W większości są to mężczyźni. Polacy najczęściej swoje pieniądze lokują na kontach oszczędnościowych 33%, rachunkach osobistych 25% i lokatach 22%. 10% alokuje je w złocie i nieruchomościach, a 9% w walutach obcych. Polacy nie starają się o swoją przyszłość na emeryturze. Tylko 31% młodych Polaków oszczędza na emeryturę, w tym 21% korzysta z pracowniczych planów kapitałowych, 11% z indywidualnych kont emerytalnych, kolejne 11% z dobrowolnych OFE i 9% z indywidualnych kont zabezpieczenia emerytalnego.